Ekipa Ricka Nessa, Duncan Creek.
So we've done 2 gold weighs out of the crew cut, and the numbers are just garbage.
Mamy za sobą dwa ważenia, a ich wyniki nie wystarczyły na opłacenie rachunków.
It's just not even paying the bills. And it's not sustainable.
Nie dość, że nie zarobimy, to dołożymy do biznesu.
We're not going to make a living that way. We're not going to walk out of here with any kind of a profit.
Rick także próbuje znaleźć zasobne złoże. Po dobrym początku sezonu jego efektywność dramatycznie spadła. Odkrywka ekipy dała ledwie 19 uncji w ciągu 2 tygodni. Rick bardzo potrzebuje nowej i zasobnej ziemi, nim skończą mu się zarobione pieniądze.
There's so much ground here, and where is it?
Mam ogromną działkę, ale próżno szukać oznak wskazujących na złoże.
There's no sign pointing out where the gold is. It takes time to find it. And right now, I know that I'm not going to have any money coming in, and I know I need to find it quick.
To znacznie utrudnia poszukiwania, a nie mam czasu, bo kończą się oszczędności.
And that's going into this knowing that, yeah, stressful.
Rick szuka obok półki. Ta okolica dała mu sporo złota, ale jest pokryta wieczną zmarzliną. Być może jednak gdzieś znajduje się rozmarznięta ziemia.
If there's gold here, we get on it right away, then there's still a chance for us to hit our 1,500 ounce goal.
Jeśli trafię na dobre złoże, będziemy mieli szansę wydobyć 1500 uncji w sezonie.
But if I got to keep poking around for weeks trying to find it, then that gets more and more unlikely by the day.
Szukam go od tygodnia, więc szanse rosną z każdym dniem.
The glaciers really made a mess out of this.
Przejście lodowców naruszyło strukturę geologiczną.
I'm not sure what to think about it.
Nie wiem, co o niej myśleć.
A lot of it doesn't make sense.
Ponad 150 tysięcy lat temu lodowiec zniósł złoto z górskiego złoża macierzystego. 3-kilometrowa masa pokryła dolinę Duncan Creek. A kiedy lód stopniał, pozostawił kamienie i żwir rozsiane po całej działce, a między nimi skupiska złota.
There's a lot of metallics in this though.
Widzę sporo metali.
I really think there might be gold here, and it's really shallow.
To może oznaczać złoto i to blisko powierzchni.
So I think I'm just gonna test it.
Przeprowadzę próbę. Rick opierał się na płukaniu misą, gdy wybrał odkrywkę ekipy. I nie zamierza powtórzyć tego błędu.
I got Heather and Jason coming down here with some buckets. We're gonna pull like a quarter yard out of it and try to run it through the gold room and see what we got.
Przesiejemy większą porcję surowca w wagowni i to szybko nam powie, z czym mamy do czynienia.
Just kind of a quick way to get an idea of what we're dealing with here.
Pod 15 centymetrami mchów i błota znalazłem żwir.
I saw some gravel poking out at the surface, so I just moved the bucket around in here and like 6 inches of mud and moss, and then a little bit of a mix of gravel and bedrock.
Jeśli jest w nim złoto, to będzie łatwizna.
It would be easy to get if there's gold in it.
Let's run a little sample on it and just see what we get out of it.
Pobierzmy próbkę i zobaczymy, co mamy.
Yeah, I'll just pick a spot, probably where there's a little more gravel than
And
Na razie to była jedna łycha.
not, and I'll fluff it up with a bucket and all right.
Dig me a hole.
Wykop mi dół.
I'm just gonna give it a shot. It's easy to get to.
Uważam, że warto spróbować, bo materiał jest łatwo dostępny.
Why not sample it? If there is a lot of gold here, I mean, it'd be amazing.
Jeśli tu jest dużo złota, to będzie wspaniale.
So this is confusing and different from other stuff.
To dość chimeryczna działka i nie wiem, czego się po niej spodziewać.
So we're not really sure what to expect from it, but
Póki co wygląda obiecująco,
this so far looks pay dirty and there looks to be bedrock.
więc liczę, że znajdziemy tu sporo kruszcu.
So hopefully we'll see some gold in it after a sample.
How many are we up to?
half a pail more.
Ile mamy? Połowę.
We got those buckets all loaded up for you there, and we should be able to have those samples processed and back to you later today.
Tyle wystarczy. Wyniki płukania powinny być jeszcze dziś.
All right. Get that done.
To do roboty.
Okay.
5 godzin później Rick miał poznać wyniki próbnego płukania.
Very nervous, but very excited too.
Obawiam się, jestem jednocześnie ciekawy.
Fingers crossed.
Trzymajcie kciuki.
What's the scoop? You
I jak?
Dirt.
Są.
can see the pieces.
Some in there.
Widzę złoto.
It's right there.
O tu.
No, it shakes and then, yeah, the water jets blow off the lighter material.
Stół drganiami wypłukuje lżejszy materiał, a złoto osiada w rowkach i spływa w dół.
The gold settles into the grooves and travels to the end.
It's chunky gold.
Widać je.
I mean, I'm seeing gold come out of it. We've never done a quarter yard test like this, so I'm still nervous.
Nigdy wcześniej nie przeprowadzaliśmy tak próby i nie wiem, czego się spodziewać.
I still don't know, how that's supposed to look. I saw gold in it. I know that.
Ale wiem, że widziałem złoto.
I have no idea how much yet. <laughs> We'll see if it picks it up.
Pytanie, ile?
It's not very much.
Czy waga je wychwyci?
That comes out to
To nam daje
just over an ounce per 100 yards, which is mineable.
trochę ponad uncję z 75 metrów.
Like we've mined worse ground than that.
To da się wydobywać, bywało gorzej.
Looking at it positively, it is good news.
To dobra wiadomość.
We have to move on from that ground that we've been running at Rocky.
Trzeba będzie przenieść Rockiego.
We can't make any money off of that.
Co ważniejsze, złoto jest płytko.
This low amount is actually not that bad. It's economical to mine. It's shallow, and it's right there, you know?
Nie zmarnujemy czasu na zdejmowanie ziemi.
So we didn't waste too much time, and I think we continue on stripping that and getting ready to run it.
Do roboty.
The numbers add up. All right, let's do this. Yeah, guys, let's just have a quick Chat about this ground here.
Chciałbym zwołać krótkie zebranie.
Yo, this next spot down here that I've been prospecting, we pulled samples out of it.
Znalazłem obiecujące miejsce.
It looks like it could be really good.
Próbki są zachęcające.
And the nice thing about it is there's not much overburden.
Złoże jest dość płytkie, praca będzie łatwa.
So it's gonna be easy stripping. Basically all this dirt's sitting on an edge with the bedrock drop, so let's just call it the edge cut.
Odkrywkę nazwałem krańcową. Nie sądzę, by wystarczyła do końca sezonu,
It's a pretty good stretch, but it's not, it won't take us to the end of the season, I don't think, but it could be a quick hit and really good gold.
ale może szybko dać nam kruszec. To zawsze coś.
Yeah, well, yeah, let's pack our and get back on that good gold.
Mam nadzieję, że wrócimy do ładnych
Good.
You my boy.
wyników. Do pracy.
Rick's got a couple of ideas going over the edge cut. He says is really good.
Rick twierdzi, że krańcowa odkrywka jest dobra, oby tak było, bo inaczej nie osiągniemy naszego celu.
Hopefully it is. That's what we really need right now. Just get up to that 1,500 ounce goal.